Dzień dobry, witamy ponownie na naszym kanale. Marzenia się spełniają. Nie wiem, czy już poznajecie po cewce. O, tu, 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 gdzieś, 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 tu. O. To był kiedyś obiekt westchnień moich i pewnie niejednego z Was, bo to był jeden z droższych wykrywaczy, jaki był na rynku jeszcze kilka, kilkanaście lat temu. A mowa o Fisherze F siedemdziesiąt pięć. Tutaj mamy w pięknej, limitowanej wersji, która ma kilka trybów więcej. Jest to brat bliźniak Teknetixa T dwa. No, troszeczkę inaczej to wygląda. Niektórzy mówią, że Fisher jest bardziej pod Stany, Teknetics pod Europę. Nie wiem, nie miałem Teknetixa nigdy w ręce. Mam na myśli te dwójki. Za to od kilku dni intensywnie bawię się Fisherem siedemdziesiąt pięć, dlatego że wykrywacz pojawił się ponownie na rynku w śmiesznie niskiej cenie jak na sprzęt tego typu, bo tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No postanowiłem sprawdzić, czy ta legenda, która kiedyś była niedostępna dla wielu nas, z nas, była takim świetnym wykrywaczem. Czy można go porównać wtedy do E-Traka, czy można było go porównać wtedy do e, Deusa jedynki, który do dzisiaj jest sprzętem moim zdaniem jednym z najlepszych. E-Trak oczywiście również, ale to, to jest wykrywacz dla wybranych. E, Nie wszyscy potrafią go opanować w multitonach, które dają dużo więcej. W każdym razie tutaj na szczęście też znalazłem coś takiego jak tony, jakby multitony. Zresztą pokażę Wam po ustawieniach wszystko. Tak wygląda panel. No, ta folia troszeczkę e, przeszkadza nam w widoczności, ale pozwólcie, że nie będę jej zrywał, bo to jest wykrywacz, który zdjąłem z półki i pewnie e, tam wróci, że tak powiem. E, niesamowicie prosty, jeżeli chodzi o menu. E, z lewej strony mamy tryb dyskryminacji, z prawej strony mamy tryb all metal. E, notabene świetny tryb all metal w wersji motion i w wersji statycznej, ale o tym zrobimy, myślę, że osobny odcinek, bo jest to genialny tryb do leśnych poszukiwań i nie tylko, ale no w lesie, na zakopy, na schowki, na depozyty, skarby, coś e, wspaniałego. Wiecie co? Zostawiam go dla siebie. Odklejam to. Odklejam to. O, i teraz będziecie widzieć zdecydowanie lepiej i więcej.
Folia po, po, poleciała. Ok, jeszcze raz menu. Wchodzimy w tryb dyskryminacji. W momencie wejścia przyciskiem menu możemy sobie otworzyć pozostałe. Czułość do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Ja w tym momencie jako początkujący użytkownik tego wykrywacza dam sobie dziewięćdziesiąt, nie będę go maksymalizował, aczkolwiek słyszałem i widziałem w akcji ten wykrywacz, gdzie niektórzy chodzili na fullu. Poziom dyskryminacji. Możemy go ustawić tutaj na zero i wtedy będziemy słyszeć żelazo, ale myślę, że to nie jest dla wszystkich, bo to będzie taki dźwięk podobny do fulltonów deusowych. Nie każdy to trawi. To, to i tak będzie ciężkie do usłyszenia, co za chwilkę będziecie mogli zobaczyć i usłyszeć, więc ustawiamy sobie piętnaście, eliminując po prostu e, żelazo. Notch nie używam, nie noczuję kompletnie nic. O, tutaj mamy tony, o których mowa. Jest ich kil-, kilka opcji. Jeden ton, druga opcja drugiego tonu, dwa tony, dwa tony, dwa tony, trzy, cztery i tak dalej. O tym możecie poczytać sobie e, chyba już na naszej stronie Top Digin, e, w zakładce detektory Fisher, tam jest to troszeczkę opisane więcej. E, tutaj nie będę opowiadał aż tak szczegółowo. E, po prostu tam poczytajcie, a tu zobaczcie, co potrafi ten wykrywacz. Ok, procesy. E, jako początkujący użytkownik zastosuję default, e, czyli z oznaczeniem D E. Jest to program uniwersalny, stabilny, nieźle separujący, o niezłej głębokości. Po prostu uniwersalny program i tyle. Mamy do wyboru F A, to jest program do zaśmieconych miejsc, gdzie reaktywność jest podwyższona. Jewelry, J E, czy tam, no J E powiedzmy, że to jest, do biżuterii, B C Battle Cup, C L to jest chyba do schowków. I gdzie jest nasz default? Tutaj jest nasz default. Już go ustawmy z powrotem. Tu. Zostajemy na default. Być może na niektórych celach sobie przeskoczymy, że tak powiem, w inny programik na chwilę. Pozwólcie, że zrobimy to tak, że dostroimy sobie go. Tu jest czysto. Spust do przodu.
Ok, dostroił się na sześćdziesiąt cztery, dość nisko. Zobaczymy, czy będzie na tyle spokojny. E, tu możecie zobaczyć ilość tlenków żelaza w gruncie. E, nie jest to jakiś super łatwy grunt, ale też nie jest jakiś bardzo mocno utrudniony. E, dobrze, grunt mamy ustawiony, wszystkie ustawienia e, mamy zrobione. Przełączamy kamerę na większy zasięg i jedziemy z koksem. Ustawienia bez zmian, tylko będziecie widzieć po prostu większy zakres ruchu i tak dalej, i tak dalej. Lecimy z koksem. Program, tak jak mówiliśmy, uniwersalny. Cel kontrolny i lecimy. Cel numer jeden. Cel numer dwa, kolejna boratynka. On ją chce dać z kraju zasięgu. Myślę, że cewką ultimate'ką, trzynastką by dał, ale tutaj no, nie jest to na tyle pewne. To nie jest dźwięk żelaza, to jest dźwięk cienkiego sreberka. Na wyświetlaczu pojawia nam się zakres folii, ale to jest cienkie sreberko. Przy odrobinie szczęścia weszlibyśmy na to i, i grzebnęlibyśmy. Cel numer szósty, czyli najgłębszy z denarków. Skraj zasięgu, wysokie I D. Pierwsza z kopiejek. Mi to audio pasuje. Mówi więcej niż jakieś dwu, trzy, czterotonowe. Nie wiem jak wam, piszcie w komentarzach. Kolejna kopiejka. Ja bym kopał, przynajmniej na samym początku, ucząc się tego wykrywacza. Tu słychać w tym jakby wiele rzeczy, nie tylko wysoki przewodnik, ale coś, co chce go przymaskować. Zresztą to I D skacze, jak widzicie. Lecimy dalej. Kolejna najgłębsza. Pięknie. Problematyczny Rzymek, jak to mówił El Nino.
W ogóle ten wykrywacz jest stworzony przez geniusza tamtych czas, czasów, osoby, która zrobiła między innymi M X T K, z tego co mi wiadomo. Grzebał też przy G dwa, także no gość miał pojęcie, to nie był tylko teoretyk, inżynier, który robił coś w laboratorium i testował w laboratoriach w warunkach jakby laboratoryjnych, ale on potrafił się na miesiące wynieść w teren, na przykład jeżeli robił wykrywacz do poszukiwania złota i testował, zbierał, szukał samorodków i tak dalej. Ale o tym może kiedyś zrobimy odcinek, bo naprawdę gość, dzięki niemu mamy wiele świetnych wykrywaczy. Ok, wracajmy do, wróćmy do Rzymka. Ja bym go raczej kopał, bo wraca, co prawda różnie po dźwiękach, ale z ciekawości zróbmy sobie program fast, tak zwany, jest ok, aczkolwiek wracamy do default. Kolejny Rzymek. Ja bym kopał, wy musicie odpowiedzieć sobie sami. Wykrywacz między celami jest spokojny, dlatego również, również bym kopał. Pierwszy z depozytów. Cewka jest za mała, moim zdaniem, do tego. Aczkolwiek już były cewki malutkie, choćby w Golden Masku czwórce Extreme, które to pokazały. Zobaczmy sobie program. Niestety trzynastki nam nie chce pokazać. Zobaczymy. Czternastka, głębszy depozyt niestety nie. Ale jak słyszycie, wykrywacz spokojny między celami. Pierwszy z trojaczków. Do kopania oczywiście. Drugi głębszy trojaczek. Trzeci najgłębszy. Wchodzimy teraz w cel numer osiemnaście, czyli w denarki jagiellońskie. Również dziewiętnastka, dwudziestka najgłębszy. Bez problemu. Pierwszy maskowany. Szóstaczek do kopania, bez problemu. Teraz zbliżamy się do jadzi.
No to żelazo jest na tyle duże, że wchodzi troszeczkę w folię, można było podnieść dyskryminację, ale myślę, że nie ma potrzeby. Pięknie. Teraz kolejne maskowane. dwadzieścia trzy. W jedną stronę, po spunktowaniu coś jest. Zobaczmy na szybko. E, załóżmy, że słyszymy, co się dzieje w gruncie, że wchodzimy w teren, gdzie jest bardzo dużo żelaza i zmieniamy sobie w tryb właśnie do tego przeznaczony, nazwany tutaj F A. E, nie pamiętam skrótu dokładnie, ale pewnie coś od fast. Pięknie. Wracamy. Jest. Z powrotem mamy default. Wchodzimy w kolejny trudny maskowany. Szczątek sygnału jest. Zmieńmy sobie znowu na E W A. Zdecydowanie lepiej. Wracamy do default. Ok, tu gdzieś będziemy mieć małego siekańca. Gra. Tutaj mamy kopiejkę przy żelazie i przy koksie. Obrączka. Skraj zasięgu, jeszcze do tego jakieś maskowanie. dziewięć dziewięć, dziewięć siedem, dziewięć sześć. Pewnie szpecy od Fishera by kopali. dwadzieścia osiem to był locik. Maskowany dwadzieścia dziewięć. Sreberko przy koksie. trzydzieści, najgłębsza moneta na tej linii. Jadzia na trzydziestu centymetrach. Nie chcę. Sprawdźmy taką rzecz jak czułość. Ta cewka po prostu nie chce sięgnąć, ale to nie jedyny wykrywacz z tej wielkością cewki, który tego nie pokazuje. Przejdźmy sobie jeszcze na skarbik, tak jako cel ekstra. Skraj zasięgu, dajmy czułość większą. Jak widzicie, po menu przechodzi się błyskawicznie.
No, czułość poprawiła troszeczkę, ale na tej czułości, która była zadana od razu, to nie chcę. Słuchajcie, ja już troszeczkę chodzę z tym Fisherem. Wykrywacz na tamten czas naprawdę był bardzo dobry. Mało tego, on na ten czas jest świetny. Świetny tryb metalowy. Mega, mega ciekawy tryb metalowy. Pokazuje cuda z głębokości. Można sobie unieść wyżej cewkę. Ale ten tryb na dzień dobry, na początek, za te pieniądze. Hmm. Ja jestem zadowolony. Ja jestem zadowolony. Muszę z nim jeszcze pochodzić troszeczkę, bo lubię rozpracować sobie sprzęt, aczkolwiek pole testowe i te siedemdziesiąt kilka celi, które tutaj mamy, naprawdę pomaga w rozpracowywaniu sprzętów i zachęcam Was do budowania tego typu pól testowych, no bo to uczy szybciej i weryfikuje się wiele rzeczy, wiele ustawień, a w terenie po prostu jest tylko lepiej. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam do, na naszą stronę top digin kropka p l. Tam na kartach produktów śmiało możecie sobie wyszukiwać filmów na naszym YouTubie. Oglądajcie, testujcie razem z nami, komentujcie, piszcie do nas. Do zobaczenia.